Trenerze, seria próbna i treningi dały nam taki promyk nadziei, że dziewczyny mogą tu nie być tylko statystkami. Niestety w konkursie chyba głowa przede wszystkim zawiodła.
Myślę, że taka sfera mentalna i nieumiejętność powtarzania tego, co właśnie pokazuje w treningach, bo przede wszystkim skoki Kingi, bo ona tutaj jako, można powiedzieć, taka najpewniejsza była tego, że może powalczyć o pucharowe punkty, pokazały, że jest w stanie skoczyć i walczyć nawet z tymi najlepszymi. Natomiast w seriach konkursowych od razu wychodziło takie dosyć duże napięcie i mieliśmy przede wszystkim później problemy z prędkościami i myślę, że też jest ważny element, który szwankuje, to jest brak takiego ładnego wykończenia skoku, jakim jest telemark i później na końcu brakuje pół punkta, 70., 80. I to są takie niby drobnostki, ale niezwykle istotne, bo punkt więcej z nocy sędziowskiej jest się w finale, można jeszcze poprawić czy skoczyć drugi skok. To jest element na pewno do przepracowania i do takiego bardziej wytężonego wysiłku w pracy właśnie nad tymi elementami.
Na jakim etapie w treningu są dziewczyny? Czy była możliwość, że one po prostu są trochę przymulone takim cięższym treningiem fizycznym?
Nie ma ciężkiego treningu fizycznego. Cały czas u dziewczyn jest inny element ważniejszy, to jest technika, aniżeli tutaj fizyka, bo daleko im jeszcze do tego poziomu, żeby fizyka decydowała o tym, że skacze się parę metrów dalej, parę metrów bliżej. Tutaj cały czas walczymy, jeśli chodzi o przede wszystkim o lot, to o czym mówiłem na początku i tutaj cały czas, tak jak widzimy, są skoki, które wychodzą, są lepsze i jest wykonanie kroku czy dwóch wstecz, gdzie wracamy do jakby starych schematów i to jest cały czas <clears throat> taka walka i kruszenie nawyków.
Ile czasu potrzeba, ile treningów, ile takich skoków dobrych, żeby to gdzieś weszło w nawyk, żeby w momencie zawodów nawet pod wpływem tego stresu z automatu te skoki wychodziły?
A to się mówi się o czymś takim, że 10 lat, 10 tysięcy powtórzeń, ale liczę, że to będzie dużo szybciej. Tu przede wszystkim wymagane jest zdecydowanie u zawodniczek na wykonanie zmiany, bo to jest najistotniejsze. Czasami, tak jak widzimy, są pewne zmiany, są pewne przebłyski, natomiast faktycznie w sytuacji zawodów cały czas albo w większości borykamy się z problemem tego, że wracamy do starych schematów.
Wczoraj po kwalifikacjach, które były dla dziewczyn dosyć szczęśliwe, mówię szczęśliwe pod tym kątem, że awansowały gdzieś z tych ostatnich pozycji. Była jakaś głębsza analiza tych skoków, czy to się odbywa dopiero po całym weekendzie tak na spokojnie?
Nie ma jakiejś specjalnie głębszej analizy, tylko przyjeżdżamy i skaczemy. Tutaj w sytuacji zawodów już nie ma możliwości zmian, czyli przyjeżdża się z tym, co jest wytrenowane, jak zawodniczki prezentują się w treningach. Jeśli popełniają błędy, to jest krótkie omówienie tych błędów i przede wszystkim wskazanie tego, co należy wykonać, żeby ten skok był lepszy i to było, ale krótko. Tak jak mówię, w sytuacji zawodów już nie ma czasu, ani nie jest to miejsce na to, aby coś jakieś szczególnie doszukiwać się, próbować wielkich zmian.
Co teraz czeka dziewczyny? Jak będą wyglądały najbliższe tygodnie?
Teraz dziewczyny mają tydzień luzu, takiego, żeby odetchnąć trochę, odsunąć się od skoczni i po tygodniu udamy się na taki krótki pobyt do Eisenerz, zmienić trochę skocznię, zmienić otoczenie. Tam jakby wrócimy po tym wolnym do reżimu treningowego. Później we wrześniu mamy zaplanowany udział w tym międzynarodowym kempie w Lillehammer. Zostaniemy tam na miejscu, starty w Pucharze Kontynentalnym Lillehammer i Sztabs.
A czy jeszcze jest szansa, że dziewczyny pojadą potrenować w tunelu aerodynamicznym?
Czekamy cały czas na informacje od chłopaków, bo to też jest uzależnione od tego, wiem, że grupy męskie mają to w planie. Natomiast sam tunel nie rozwiąże sprawy. Tutaj trzeba po prostu, tak jak już podkreślałem wcześniej, zdecydowanie od strony zawodniczej.
Dziękuję bardzo.
Proszę.